Znajdź x, czyli korzystamy z definicji logarytmu. Już tu na górze napiszę innym kolorem. O, to było minus dwa. Logarytm a, b równa się c, czyli a do jakiej potęgi da mi b. Taką zagadkę rozwiązuję. Czyli tutaj mam x, x do trzeciej musi mi dać sto dwadzieścia pięć. Więc tak, x do trzeciej równa się pięć do trzeciej. Czyli widzę tutaj, mam potęgi te same, że mój x musi się równać pięć. Teraz tu x do potęgi trzeciej równa się osiem, czyli x do trzeciej, dalej idziemy, równa się dwa do trzeciej, więc znów tu mam te same wykładniki, to podstawy potęg muszą być takie same, czyli x równa się dwa. Teraz tu mam x do potęgi jednej drugiej równa się trzy. Pamiętamy, że jak mam coś do potęgi jednej drugiej, to znaczy, że mam pierwiastek kwadra-, kwadratowy z tej liczby. Jeśli nie pamiętasz, zerknij w opis albo w przypięty komentarz, tam będzie link do playlisty z pierwiastkami i potęgami również w ramach odświeżenia informacji. Czyli jaka pierwiastek z jakiej liczby daje mi trzy? No pierwiastek z dziewięciu, czyli x równa się dziewięć, tak? Bo tak, czyli tutaj dziewięć, bo pierwiastek z dziewięciu równa się trzy. Teraz taki przykład mamy, że x do minus jednej drugiej ma mi dać osiem. Tak? Czyli mhm. Teraz myślę, jak to wam wyjaśnić. A nie, więc tak. X minus, co robi minus? Jak mam a do minus jeden przez n, to obracam tą liczbę i mam a do jednej n-tej. Więc tutaj, w tym przykładzie, mm, tak, tak, i tu mam jedna druga, równa się osiem. I teraz tak, pierwiastek Teraz sobie pomnożymy razy x do jednej drugiej i to mam jedną ósmą. A czekajcie, bo za dużo coś chcę naraz zrobić. Czyli mam jeden równa się osiem razy x do jednej drugiej. Czyli tutaj teraz dzielę obustronnie przez osiem, bo chcę ten x mieć z jednej strony. Czyli mam jedna ósma równa się x do jednej drugiej, tak? A to z przykładu obok wiemy, że do jednej drugiej to znaczy, że mam pierwiastek z tego x, czyli pierwiastek z jakiej liczby da mi jedną ósmą? No pierwiastek z jednej sześćdziesiątej czwartej. Więc mój x to się równa jedna sześćdziesiąta czwarta. I teraz tak. Podobny tutaj mam jeszcze przykład E. Mam x do minus drugiej równa się pięć. Ten minus sprawi mi to, że ten x mi się obróci, czyli mam jeden przez x do drugiej. To się równa pięć. Mnożę razy x do drugiej, otrzymuję jeden, to się równa pięć razy x do drugiej. Dzielę przez pięć, bo chcę x wyliczyć. Więc mam jedna piąta równa się x do drugiej. Żeby wyliczyć x, muszę spierwiastkować obustronnie. Więc pierwiastek z jednej piątej to się równa x. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie.